Czy można wyobrazić sobie piękniejszy sposób na świętowanie Dnia Edukacji Narodowej niż pokazywanie młodym, chłonnym umysłom szeroko pojętej nauki od podszewki, takiej, której można dotknąć, powąchać i doświadczyć na wiele różnych sposobów?
Młodzi Odkrywcy to inicjatywa Fundacji Nicolaus Copernicus, która została doceniona i wsparta środkami Ministerstwa Edukacji Narodowej w ramach programu Odkrywcy. Dzięki temu możemy w wielu szkołach dzieciom zaprezentować różne dziedziny nauki, począwszy od chemii, poprzez fizykę, skończywszy na astrofizyce i astronomii. Dzieci mogą wykonywać własne obserwacje, mogą wykonywać własne eksperymenty, mogą wykorzystać elektroniczne i elektronowe mikroskopy, mogą przez teleskop, mogą przez lunetę obejrzeć plamy na Słońcu, wybuchy na Słońcu, protuberancje na Słońcu, mogą w nocy zobaczyć kratery na Księżycu, pierścienie Saturna. Na salach lekcyjnych dowiedzieć się o tym, czym obserwował Mikołaj Kopernik, ale także dotknąć naszych wielkich meteorytów, które przywieźliśmy po to, żeby młodym ludziom pokazać prawdziwych kosmicznych gości. W planetarium poznają nocne rozgwieżdżone niebo, a na tej sali poznają to, co jest najciekawsze w fizyce, zjawiska fizyczne i zjawiska i eksperymenty chemiczne, które tutaj pokazujemy. Pokazujemy, jak działa rakieta, pokazujemy, jak tworzą się chmury, pokazujemy też, w jaki sposób może wyglądać mikroświat właśnie pod dużym mikroskopem elektronowym, elektronicznym. Dzięki temu możemy poznać zarówno mikroświat, makroświat, a także prawa fizyczne i zjawiska chemiczne, które nimi rządzą. Dzieci mogą liznąć naukę, ale tak naprawdę ją dotknąć, poczuć, doświadczyć i wykonać własne eksperymenty, własne doświadczenia, zobaczyć, jakie prawa fizyki są wokół nas, jak wygląda elektryczność, jak się tworzy elektryczność, jak wygląda pole magnetyczne, czym się objawia pole magnetyczne. Mogą zobaczyć procesy chemiczne i ich efekty, mogą zobaczyć, czym kierują się dzisiaj naukowcy, jakimi zjawiskami fizycznymi, jakimi prawami fizyki kierują się, tworząc najnowsze technologie. W Działdowie jesteśmy w bardzo ważnym dniu, czyli w Dniu Edukacji Narodowej. W ten sposób chcieliśmy Działdowo uhonorować, by, Działdo-, by Działdowo właśnie w Dniu Edukacji Narodowej było miejscem naszego parku naukowego, naszego festiwalu naukowego Młodzi Odkrywcy. Byliśmy już w Lubawie, Będziemy w szkole podstawowej w Rumianie w środę, a w najbliższy piątek przenosimy się na Podlasie i w Płonce Kościelnej pod Łapami będziemy również młodym ludziom, dzieciom pokazywać te cuda fizyki i chemii, które przygotowaliśmy dla nich.
Macie jakiś odzew od dzieci? Podoba im się?
Ja myślę, że dzieci są bardzo zadowolone i cieszą się, że mogą w sposób taki prawdziwy, eksperymentalny, nie w sali lekcyjnej, tylko właśnie w naszym parku naukowym poznać to, co nas otacza.
Jest tutaj jakiś młody naukowiec, jakiś przyszły Einstein albo Kopernik?
Ja myślę, że e, dzięki naszym e, imprezom, dzięki naszym wydarzeniom, które organizujemy nie tylko w ramach tego projektu, ale także w ramach innych projektów, nie jeden młody polski naukowiec w przyszłości zasili grono wybitnych uczonych e, tego świata.
Projekt realizowany przez Fundację Nicolaus Copernicus jest kontynuacją serii spotkań z cyklu Młodzi Odkrywcy dwa tysiące dwadzieścia pięć.